Buziaki, skarbeczki kochane. A dzisiaj tak pomyślałam sobie, że powiem Wam, jak to jest żyć z poziomu serca, jak to jest przeżywać każdy dzień, jak to jest w kontaktach ludzkich, z najbliższymi, z dalszymi, z Facebooka, z tymi, co znamy, nie znamy, z ulicy, w tramwaju, wszędzie, gdzie tylko się spotkamy. Z tego, co już zdążyłam się zorientować, przeżyć, doświadczyć, nauczyć, wiem, że jest dużo, dużo łatwiej. Dlaczego, kochani, jest łatwiej? Bo więcej się rozumie, więcej się wie, jakby zdobywa się wiedzę i więc więcej się ma jakby tolerancji. To, co kiedyś mnie na przykład by szybciej drażniło, tak jak i was, bo ktoś coś powiedział przykrego, bo coś nie tak spojrzał, bo coś powiedział pod naszym adresem, bo ktoś nas obmówił, bo przyszła informacja, że ktoś coś zrobił i tak dalej. A ja teraz, kochani, patrzę zupełnie inaczej. Nie drażni mnie to. Nie boli mnie tak jak kiedyś. I nie bulwersuję się. Powiecie, że to niemożliwe. Możliwe. Oczywiście są momenty, nie powiem, że już jestem zimna jak lód, jak głaz i tak dalej, ale po prostu przychodzi coś, słyszę, widzę, znajduję się w jakimś towarzystwie, jakimś zdarzeniu. Szybko tak sobie segreguję, cyk, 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 cyk. Na lewo, na prawo, pomyślę tak, sekundę tak, Bożena, tak, to jest moje, nie moje, po co mi to, to było do mnie, to było koło mnie. Ta osoba w ogóle nie miała nic złego na myśli, bo mnie nie zna, ona po prostu mówi o sobie, bo tak na ogół jest, że jak ktoś coś wam mówi, jakieś rzeczy, to ona mówi o sobie, o swoich bolączkach i trzeba by to długo o tym mówić, więc pominąwszy to, jak się już to wie i z poziomu serca się żyje, to jest takie proste. I więcej się można nawet uśmiechać. A jeżeli coś mi nie służy, kochani, jeżeli widzę, że coś się napina, już tak jak ten balonik, powietrze się tam dmucha i on się powiększa, powiększa, przerywam to, nie kończę rozmowy, nie piszę do ludzi, którzy coś tam chcą, zaczepiają, głupie jakieś mają zdania na jakiś temat, coś mi nieraz wiadomo, przybywa osób. No, to są panowie, w większości też tam próbują tak zagadać, zaczepić i coś tam i zaraz. Ale znaczy kulturalnie, bo jeżeli nie kulturalnie, to automatycznie zbywam taką osobę, mówię, nie pod ten adres, nie do mnie, czego tu szukasz, zabłądziłeś i tak dalej, i tak dalej. Parę takich mądrych rzeczy zaskoczę kogoś, że ten ktoś po jednym, dwóch, maksymalnie trzech zdaniach sam znika, no bo co będzie tu u mnie robić, tak?
Trzeba ludzi zaskakiwać sobą. Ludzie są przygotowani na to, że jak ci coś powiedzą złego, przykrego, zbulwersują się, zdenerwują, to 100% wiedzą, że ty im to odwalisz i będzie to samo. A ty im tego zupełnie nie robisz. Ty na tą osobę spoglądasz, albo się uśmiechasz, albo milczysz, albo po prostu odchodzisz, albo ignorujesz, albo nie odpisujesz, albo jednym mądrym zdaniem coś powiesz, albo nawet tą naszą kochaną naklejkę wysyłasz z serduszkiem czy z czymś i mówisz, wysyłam ci dużo pozytywnej energii, cudownej energii, dużo miłości. Koniec. Prawda, jakie to proste? A jeżeli zaczniemy odbijać, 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 no to się to gromadzi i wybucha jak bomba. Po czym poznać, że to jest z poziomu serca? Kochani, z poziomu serca to jest to, ja sobie dzisiaj tak uświadomiłam, że z którymi osobami się rozstałam, powiedzmy, jeszcze byłam panienką, był to jakiś mój chłopak, tak? Które osoby gdzieś zniknęły, no czy ze szkoły, bo były inne czasy, nie było komórek i jak się człowiek rozstał, to już się nigdy nie spotkał, powiedzmy. Więc ja pozostawiałam sobie zawsze w sercu to, co fajne, te wszystkie wspomnienia. Rozstałam się z chłopakiem, to ja nie czułam do niego nienawiści i tak dalej, jak większość ludzi już nienawidzę go, obgaduję go, bym się pokłóciła, wyzwała i tak dalej, zrobiła awanturę. Nic z tych rzeczy. Zawsze zostawiałam w sercu piękne wspomnienie i tak jest do dziś. I jakbym spotkała tą osobę na ulicy, mogę wypić kawę, uśmiechnąć się bez żadnego bólu, żalu, mogę sobie jedynie powspominać, jak fajnie było. To jest z poziomu serca. Nawet teraz wiem, uczę się cały czas, bo ludzie mnie otaczają, bo jestem z ludźmi i wiem, że jeżeli nam na kimś zależy, bo są takie osoby, nie ukrywajmy, że fajnie nam jest z nimi, ale wiadomo, też coś wyniknie, czasem jakaś sytuacja, coś niefajnego, to ja wiem, że człowiek odpuszcza, niweluje, bo chce być z tą osobą. Kiedy właśnie się ludzie gniewają, jak to się mówi, na amenus, zabij mnie, a nie ustąpię. Właśnie kiedy myśli z poziomu głowy, kiedy ego się włączy, kiedy jego duma się włączy. Koniec. Wtedy już nigdy to jest prawie nieodwracalne, żeby ludzie się pogodzili albo gdzieś pogodzą się po iluś latach, a te najpiękniejsze chwile przelecą mu ileś lat koło nosa. Jeżeli kochamy, tak naprawdę kochamy, to my nie widzimy wad w tej osobie. My jakby odpuszczamy te wszystkie wady, tolerujemy te wady, bo dla nas jest najważniejsze bycie z tą osobą. I czasami ktoś się dziwi. Na pewno spotkaliście się z takim czymś, albo jeszcze Ktoś z Was takie coś miał, że ta osoba coś Wam robiła przykrego, niedobrego, czy mówiła, robiła, a Wy znowu chcecie z nią być, a Wy za nią tęsknicie, a Wy o niej marzycie, a z boku koleżanka czy kumpel mówi, no coś ty oszalałaś, przecież on czy ona zrobiła ci to i to, przecież ci to powiedziała, to ci zrobiła, ja bym już nie odpuścił, ja bym się nie zgodził, a ty nie, a ty czekasz, twoje serce bije i tylko czekasz na znak, na jeden znak, żeby się zobaczyć, żeby się spotkać na jakieś słowo, w którym wyczujesz, że ta osoba znów chce być z tobą i ty biegniesz. Nieważne, czy deszcz, czy śnieg. I to jest właśnie to z poziomu serca. Bo miłość, kochani, tak jak się mówi przy ślubie, łaskawa jest i tak dalej, i tak dalej. Ona jest piękna, ona wybacza, bo ona jest. I ona nie ocenia. Chcesz być z tą osobą? Po prostu jesteś. Bez względu na burzę, jak to się mówi, na pioruny, na sztormy. Ty wciąż z nią jesteś. A jeżeli ty nie wychodzisz z poziomu serca, jeżeli ty nigdy się nie zakochałaś, nie zakochałeś w tej osobie, to było takie zauroczenie, uwierz mi, pierwsze, lepsze coś tam, spięcie, jakiś zakręt, duperela i już sobie nie wybaczacie, już sobie nigdy nie powiecie coś fajnego i nigdy do siebie nie wrócicie. Ktoś się potem dziwi. No taka była wielka miłość, pół roku czy rok i się rozstali. Albo byli ze sobą, było fajnie, pobrali się, rozstali. Kochani, ja tak myślę ze swojego punktu widzenia, bo tam nie było miłości. Tam, gdzie jest miłość, uwierz mi, nigdy się nie rozstaniesz. Tak ja mówię, burza z piorunami, a ty z tą osobą chcesz być. Łódka idzie na dno, a ty z nią chcesz być. Ile razy jest tak, że ktoś, nawet ktoś powie, dobra, jakiś tam alkoholik pije. Też miałam tutaj jakaś znajoma, znaczy nawet nieznajoma zadzwoniła kiedyś do mnie, czy może pogadać sobie tak. I mówi, że mieszkają osobno, partner osobno, ona osobno, on pije i on tam różne rzeczy robi. I ona idzie do domu, przecierpi, ale potem znowu jak on przetrzeźwieje, ona idzie do niego. A ja pytam, no i co, nie możesz go zostawić? O co? Nie, bo ona po prostu go kocha. Ona mówi, ja wiem, że on się nie zmieni, ja wiem to, tamto, siam, ale ja go po prostu kocham. I wiem, czego mogę się spodziewać, ale ja go kocham. I chyba to jest ta prawdziwa miłość, że my zniesiemy wszystko. No ale nie każdy może znieść, nie każdy jest z nas silny, nie każdy ma taką wolę. W większości jest tak, jak ja mówię, o duperele się nagniewamy między kumpelami nawet, czy gdzieś tam domownikami już, amenus, sąsiadami, była bzdura i się nie odzywamy. I właśnie to, jak mi zależy na sąsiedzie, na mojej kumpeli, na moim przyjacielu, na moim chłopaku, to ja pójdę w ogień za nim, bo liczy się to, że ja go kocham, ja chcę z nim być. Bo miłość wierzy w to, że ten partner się kiedyś zmieni. Bo miłość jest taka, że ona będzie wybaczać i wybaczać i wybaczać. I najważniejsze jest to bycie z tą osobą. I nie ma nic lepszego wtedy, w tym momencie. Może ktoś powie, że źle mówię, może ktoś z Was ma inne zdanie, ale każdy ma prawo mieć zdanie. Ja wiem jedno, że ja dla miłości zrobiłabym wszystko, ja dla miłości pokonałabym góry, ja dla miłości bym szła przez pustynię, ja dla miłości bym szła w gradowiciu, ja dla miłości pojechałabym 1000 kilometrów do tej osoby i nie byłoby dla mnie granic, bo ja siebie już znam. Dowodem jest Ela, <laughs> moja facebookowa kumpela, do której poleciałam 2000 kilometrów i to była taka osoba z Facebooka. Ja dopiero założyłam Facebooka, miałam garstkę ludzi i zapałałam takim uczuciom, chociaż to kobieta i zobaczcie, pokonałam 2000 kilometrów dwoma samolotami. A co dopiero jakby mi się nadarzyła taka miłość w sercu, na koniec świata bym szła. Bo to ja jestem taka, bo ja wierzę w miłość, bo miłość jest dla mnie najważniejsza. Ja bym oddała wszystkie dobra. Jakbym była taką z jakąś tam osobą, którą kocham na zabój i jeżeli bym musiała coś poświęcić, poświęciłabym dżinsy, bym wciągła na pupę i bym na pustyni z nią była, z tą osobą. Bo miłość jest niesamowita i z poziomu serca tak jest, kochani, że my nie kalkulujemy, my nie liczymy, my nie obliczamy, my jak coś robimy, to nie chcemy nic w zamian, niczego nie oczekujemy, nikomu nic nie wypominamy, my chcemy dawać, tak? My chcemy zawsze dawać tej osobie, a nie chcemy brać. I to jest takie piękne, bo ja chcę dawać i dawać i dawać. I proszę, i weź sobie. I ja teraz chcę dawać Wam uśmiech, uśmiech, uśmiech. Chcę dawać to światło. I dlatego tak wiele osób do mnie pisze, że ja jestem jakaś tam, nie wiem, energetyczna, że wiele osób ciągle pisze, nieważne, to są osoby daleko, po 300 kilometrów, po 500 kilometrów od mojego zamieszkania i mówię, co, ale ja bym tak chciał wypić z tobą kawę. Ja mówię, nie ma przeszkody, ale ja się teraz nie przemieszczam, bo jest zimno, chcesz, to przyjeżdżaj do mojego miasta albo docelowego do Wrocławia, gdzie chcesz. Dlatego widzicie, jak to jest? Nawet to nie jest miłość, tak? To jest taka chęć, jakby, no nie wiem, poznania mnie. Ktoś patrzy na mnie i widzi coś innego, inną kobietę, inną osobowość. Może to jest takie ciekawe, że ja jestem taka inna. Może czują to ciepło, ten blask, nie czują tej goryczy, tej zgorzkniałej starszej pani. Mimo wieku jestem taka, a nie inna. Dzisiaj też gdzieś tam klikłam sobie do jakiejś, ktoś mnie zapraszał do jakiejś grupy osób Po 60. No to skoro jestem, to se klikłam. No i kurczę, każdy coś tam napisał, witam Cię i wysłał zdjęcie i <laughs> rozsypały się wiadomości, komplementy i tak dalej. Ktoś mi pisze, no ale to zdjęcie chyba jest nie teraz robione, nieobecnie. A ktoś drugi napisał, nie, to chyba to zdjęcie było przy jakimś ślubie. Ja mówię, tak, przy ślubie syna, bo akurat był ślub. Nie? Myślałam, że moim, nie? I takie miłe komplementy. A ile ty masz lat? I jak piszę, to nikt znowu mi nie wierzy, ale już się do tego przyzwyczaiłam, kochani. No wiadomo, na zdjęciu się trochę inaczej. Na zdjęciu to jest tak, jakby się zrobiło jakiś makijaż, pod którym się ukryło pewne rzeczy. Zdjęcie tak troszeczkę u nas upiększa, ale niech będzie. No skoro mnie tak widzicie, to ja się cieszę, bo dla mnie to jest też taki plus, że ja nie dość, że jestem duchowo młodsza, no to jeszcze tak mówicie tam mi ileś odejmiecie, to ja mówię, kurczę, jak ja mam tyle lat, a tyle zapasu, to jak będę miała za ileś lat, ileś lat, no to będę miała tyle, co teraz. I to jest takie fajne. Więc kochani, żyjmy z poziomu serca. Zawsze z poziomu serca. Dzielmy się z poziomu serca i mówmy szczerze do osób. To jest najważniejsze. Czasami musimy coś powiedzieć, jakąś gorzką prawdę komuś też, ale mówmy to z poziomu serca, nie ze złości, bo nawet jak powiemy to coś, co nie jest pomyśli dla kogoś, ale mówimy to z poziomu serca. Mówimy inaczej, innym tonem, innym głosem, dobieramy innych słów i to też jest piękne. Nie mówmy komuś fajnych rzeczy, a myśląc zupełnie co innego, albo odwrócimy się i za plecami powiemy co innego. Masz powiedzieć coś tej osobie, powiedz. A jak nie, no to lepiej zamilcz i nie mów nic. Więc kochani, z poziomu serca, z poziomu serca, z poziomu serca. To jest takie cudowne. To jest taka nawigacja, która nas prowadzi, dzięki której nigdy nie zbłądzimy. Ona nas zawsze zaprowadzi do celu, do tych miejsc, do tych ludzi, do tych sytuacji, gdzie zawsze spotka nas coś fajnego. Nawet jak chwilowo nam się wydaje, że coś jest źle, za moment się pojawia tęcza i słoneczko. Kocham Was bardzo, tulę Was bardzo do mojego serduszka i ślę buziaki.